Jestem w Emerson Point, w rezerwacie Indian, w którym, właściwie rezerwacie, w którym kiedyś dawno temu żyli Indianie. I tak, kiedy mówiłam Wam we wcześniejszym filmie, że Indianie budowali tu swoje świątynie. I właśnie w tym miejscu, w którym teraz stoję, miejscowi mówią, że tu właśnie było to miejsce, gdzie taka świątynia była. Jedna z tych świątyń. Już Wam pokazuję to miejsce. To jest wzgórze. Pokażę go Wam dookoła. Dookoła pokażę Wam to miejsce. I właśnie w tym miejscu stała świątynia Indian. Jest to niesamowite miejsce. Można poczuć tego ducha, ducha Indian. Miejsce, które naznaczone jest piękną historią. Dobrze, że możemy ją poznać, zgłębić ją i przybliżyć do siebie. Dziękuję Wam bardzo i do następnego filmu, do następnej pięknej historii.